Siema widzu, dzisiaj zagramy sobie Kha'Zixem, tak jak ostatnio ktoś prosił. Tutaj jest moja ranga na Westie i osiągnięcie na Kha'Zixie. Tam udało mi się wbić przez chwilę 17 Kha'Zixa, mam ponad 70 win ratio, więc coś tam już ogarniam. No i tutaj gramy sobie na Hecarima, mamy słaby setup, zacząłem sobie od topa, żeby chronić Caitlyn z Lulu. No i zanim zdążyłem zczyścić, no to oni już się zdążyli wywalić. Więc chciałem pomścić jeszcze i zabić tą Sennę, ale palę jej tylko flesza. I tutaj sporo się opóźniłem i bałem się, że Hecarim wejdzie mi na las, bo on powinien sfulclearować i zdążyć wejść mi do lasu. Na szczęście tego nie zrobił, nie wiem czemu. Wydaje mi się, że na spokojnie mógł. Postawiłem sobie nawet warda. No i zrobiłem sobie ten las tutaj bez żadnego problemu. I potem znowu czyścimy dżunglę. Tutaj strasznie nuda była przez większość gry, bo mam bardzo słaby setup i ciężko tutaj coś zgankować. Hecarim też nie ma jakichś super ganków, to counter ganki też jakoś nie wychodziły. Tu pingowałem na bocie, że jest on w botside, oni postanowili bić kontrolę i się wywalić. Tutaj chciałem zgankować z takiej pozycji tego Yasuo. Ahri w niego kliknęła R do przodu z jakiegoś powodu i się wywaliła. Nie wiem, co to miało być. No to ja tutaj odebrałem trochę tego wave'a. To, co by się zabiło oczywiście, ona ma TPK, więc tu wróci. To ja biorę to, co zginie. Na szczęście był to kanon też w tym. No i znowu nuda, tutaj pinguję topa, że tam jest Hecarim. Nie da się zgankować bota, nie da się zgankować mida, więc robię sobie kampy. Tutaj widzę, że Ahri się bije, więc wyjeżdżam Yasuo i dzieje się po prostu to, czyli dwa dashe i po ganku. No i w tym czasie ginie top. Ja próbuję go zabić. Tutaj go szukam i bałem się, że on będzie recallował, więc skoczyłem do krzaka, przeskoczył Z i nic się nie udało zrobić. Ale gramy na spokojnie dalej, mamy już szóstkę, ulepszam sobie Q. Próbuję znowu podejść tego mida. Idziemy na tego Yasuo, on biegnie w stronę bota, tam raczej był Hecarim, więc szybko go połkuję i już uciekam. Od razu lecą dwie erki, Karthusa i Senny. Więc na razie gra się ciężko. Hecarim bierze Heralda, bo ten top cały czas ciśnie. Ja mam bardzo ciężko coś zrobić. On zabija jeszcze Kennena. I tutaj jest nawet fajna akcja. Mamy jakieś 2 na 2. W momencie, kiedy dostaję izolację, to staram się z niej bić. I udaje się zabić Yasuo. Więc fajnie, chociaż wpada jakiś kill. Tutaj jakaś akcja przy Drake'u, będzie walka. Yasuo ma prio, więc zauważyłem, że trzeba to zrobić szybciej, więc zacząłem już bijać tego Drake'a powoli. Mam jeszcze skok, skoku nie marnuję. No i tutaj zabieram Drake'a, widzę, że jest free kill. Hecarim będzie jechał, więc spróbuję dodżować jego erkę. I widzę, że to już się nie da nic zrobić, bo Yasuo mnie dojedzie, więc uciekam w górę. Wbiłem sobie 9. level na tym Control Wardzie i uciekam. Yasuo mnie goni z jakiegoś powodu, dodżuję mu Q. Jest zabity. Oni się wywalili, więc oczywiście będę spingowany, ale no.
Nie ma to znaczenia. Zauważyłem, że Hecarim jeszcze trochę leży, więc idę mu zrobić raptory. Na Reda już nie mam czas, bo są Hextech portale, więc nie będę już tak gridował. Chociaż z reguły lubię sobie przygridować, ale no nie aż tak. No i tutaj chciałem iść na bota, tylko portal musi mi pozwolić. Niestety Karthus zerkował i dwa razy mi przerwało. Ale idziemy. Okazuje się, że tam się na razie nic nie dzieje, więc robię sobie golemy. I tutaj Hecarim biegał przy bocie, bo widać go na wardzie, więc założyłem, że jak sfullclearował jeszcze nie ma co robić, to będzie chciał iść dookoła. I będę Reda wyciągał w stronę krzaków, żeby widzieć, czy on faktycznie tam biegnie dookoła. No i widzę, że jest tu Hecarim. Czekam, aż przeskoczy, biorę sobie jeszcze Reda, wskakuję. I robimy tutaj niezłą akcję, Kennen już teleportuje im na plecy, więc to będzie niezła tutaj imba. Ja się flashuję w tego Karthusa od razu. Zabijamy jeszcze Sennę, tutaj tego killa to już zostawimy dla Kennena. I wyszła zajebista akcja. I od razu potem poszliśmy na topa. Ja nie chciałem wskakiwać w tego Gnara od razu, bo on by przeskoczył potem za ścianę. Więc czekam, aż on po prostu podejdzie jakoś głęboko. Podszedł. Próbował coś zrobić, już mu się nie udało. Mamy killa, mamy Heralda z tego. No i tutaj jadą we mnie na midzie. Ja do samego końca jeszcze się biję tyle, ile mogę, żeby użyć potem skoku. Bardzo często w ogóle tą erkę wykorzystuję do ogrywania. Tutaj jak po tej akcji właśnie jak biliśmy się, oni poszli w stronę bota, więc ja szybko poszedłem na topa i oni zrecallowali z tego bota. My tutaj chcieliśmy coś ograć z tym Kennenem i okazało się, że przeciwnicy nie będą bronić bot towera, tylko przyjdą całą czwórką na tego topa. Yasuo jeszcze tam w dżungli szedł też na tego topa i dzięki temu mój bot weźmie dwa towery na bocie. No ale ja oddałem shutdowna, więc niby trochę nie git, mogłem się cofnąć, oni i tak już szli, więc można było się cofnąć, ale już trudno. No i tutaj w końcu jakiś full clear, chwila spokoju, nie ma obiektywów, więc sobie robię. I tutaj przed Drake'iem chcieliśmy wyłapać Gnara. Mamy warda na Nashora, więc myśleliśmy, że to jest bezpieczne, że przeciwnicy grają pod Drake'a, że gdzieś są tutaj w bocie albo idą w tego bota i oni pojawiają się na tym control wardzie i zauważcie timer, oni zrobili Nashora w 15 sekund. Zaczęliśmy tam biec i 15 sekund minęło od zaczęcia Nashora do skończenia, więc dosyć szybko im to poszło, więc tam od razu wszyscy musieli być. Ale my z tego po prostu wrócimy się na tego smoka zaraz. Jeszcze tutaj jakieś exit kille wpadną darmowe. I trzy osoby już tego Nashora nie mają. Ja robię Drake'a. Tutaj jeszcze Hecarim próbuje sobie zczyścić dżunglę, ja w niego wjeżdżam.
Wyganiam go i zabieram mu kampy, zamiast robić swoich. Ale to już mówiłem, że zawsze opłaca się bardziej przeciwne kampy brać niż swoje. No i tutaj dopuszowałem, cofnąłem i Yasuo chce mnie dojechać w moim lesie. I jak użyjecie erki na jakieś podrzucenie czy coś, to Yasuo nie może zerkować, więc spoko, jest zabity. Ja tu flashuję, bo tam jeszcze był Gnar. Dobiłem tu szesnastkę i bałem się skoczyć, bo już tam chyba Senna schodziła. Więc ulepszyłem sobie skrzydła, żeby mieć ewentualny reset i dopiero idę teraz, Senna już erkuje. My zabijamy i jest wszystko git. Tutaj chciałem, żeby puszować tego topa, żeby zagrać pod tier dwójkę, a ja będę tu coverował jako jungler i próbował łapać coś na rotacjach. Daję sobie kontrola i tutaj Yasuo się zagubił, znowu chciał mnie dojechać w lesie. Tym razem własnym, no to tak dojechał, że się wywalił. Drugi się wywalił. Fajnie się gra z taką Lulu, co daje nam boosty. No i tutaj już trochę taka akcja właśnie w moim stylu, że próbowanie outplayów. Erką podchodzę do Karthusa. Mam Duskblade'a, tutaj zabijam drugiego. Łapię reset, ale Gnar za mną flashuje. No to już taka typowa akcja, trochę niepotrzebna, ale nie było nic na mapie, a ja lubię w taki sposób grać. Nie polecam, ale jest to fajne. Fajne uczucie, jak się ogrywa ludzi. No i co, moja drużynka sobie tutaj poradziła, bierze dwa inhibitory chyba z tego. Ja biorę z tego Drake'a. I teraz już typowo jak Assassin szukam kampy. I tutaj mój piesek bardzo spóźniony przybiegł do krzaka i Karthus chyba go zauważył. Riot powinien to naprawić, żeby nie było tego widać. No i udaje mi się go i tak zabić. No i teraz znowu podchodzimy tutaj w dżunglę. Będziemy szukać tego Nashora chyba. Najpierw jeszcze zabiorę im dżunglę. I zobaczymy, co tutaj będzie. Ten Nashor za darmo. I teraz chyba spingowałem, że by grać pod bota, cofałem się i spingowałem bot tower. Mamy już dwa otwarte inhiby, to trzeba otworzyć trzeci i tą gierkę zamknąć. I Hecarim w miarę dobrze robi, że chciał wypchnąć tego bota, ale no ja go stamtąd wygoniłem i teraz my zajmujemy tego bota. Więc ja tu sobie puszuję. I znowu będzie akcja typu próbuję ograć. Tutaj unikam erki Gnara. Coś tu się bawimy. Oni we mnie jadą. Mam Lulu, mam niewidkę. Tutaj coś unikam. Tutaj sobie pobiegam, zabijamy. Łapię resety. Ale Erka Karthusa, no to jest już dętka. Tylko że tutaj jest mój team na szczęście i już mogę ich zczyścić.
I gierka będzie wygrana. Jeszcze został jeden ziomek do zabicia. Caitlyn go erkuje, leży. No i przeciwnicy po tej akcji od razu poddali. Tak właśnie mniej więcej gram Kha'Zixem. No i to tyle. Widzimy się w następnych odcinkach. Pozdro.